On musi nas uderzyć.
Cześć widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku z Minecrafta, tym razem Manhunt. Wyjść dwa odcinki, ale nie chciało mi się ich wrzucać. Miałam full jedzenia, wcześniej się atakowaliśmy. I zaczynamy.
Dobra, start.
I zaczynamy.
Lecimy.
Dobra, czekaj, tego rób itemy, rób itemy.
Nie. Cały czas miałem itemy zakopane, mnie w dziurze, nie?
Okej, widzowie, ja już tam przypał.
Ty masz tutaj dać zgnoję.
W dziurze zakopane.
No tak, mam pół serca.
Dobra, szybko tutaj robimy tak.
Też ten, co itemy robi.
Okej, mam się chlapane.
Ja na razie nie mam, ja mam...
Ten, co ma ocean!
Mam low HP, Nikodimowca i zaraz włączył.
Dobra, gdzie, ja wiem, gdzie wy jesteście.
Nie, on uciekł oceanem już.
Czekaj.
Ej, najgorsze jest to, że nie mogę pójść do was pod drzewo.
Czekajcie, ja też zaczynam nagrywać.
Ja nie nagrywam. Nie dość, że mam KPQ, to nie chcę mi się tego nagrywać.
Siema widzowie, jesteśmy w odcinku Manhunt, perspektywa łowcy. Już zaczęliśmy startem. Uciekamy silnie, ze mną jeszcze X-Wisior, który jest łowcą ze mną.
Ja szukam już lądu.
Pozdro i ty.
Jestem oczywiście łowcą.
Ja szukam wam wyspę.
Zaczęliśmy
Zgadnijcie, czego szukam.
Nie.
Lądu.
Widzowie, coś wam napiszę. Patrzcie widzowie, coś wam napiszę.
O Jezu, to teraz aż tak lagują? Tego to ja nie wiedziałem.
A ten, powiem ci, to Aternos się pali. No jakby się skąd jest to przysłowie?
To prawda.
Widzowie już widzieliście.
Nie, to właśnie mam krystale i diaksowy set neterytowy cały.
Okej.
Diaksowy neterytowy set?
Jaki set nederytowy?
Ja powiedziałem diakso neterytowy.
Aha.
Ja sobie robię żarcie.
Tepnij się do mnie zaraz. W sumie...
Jestem na środku oceanu, slow HP, bez jedzenia, bez tulsów, bez łódki.
Ja jestem bez niczego, stary, jakoś gram. Ja wiem, gdzie, w którym wy jesteście oceanie chyba. Poczekaj.
Nie, ja sobie robię itemy, bo ja mu odpuściłem już.
Dobra, to czekaj, no, gdzie ty jesteś? Bo jestem na oceanie z tobą.
Och no.
W małej wysepce.
Dobra, to ja wiem gdzie.
<laughs> Ja nie wiem gdzie.
To ja do ciebie napiszę na MSG.
Nie, jak mnie gwardiany biją.
Serio?
Uciekłam, ale pewnie za chwilę mi się nałożymy efekt mining fatigue.
Ale ja mam lagi! Ja nie mogę siekiery zrobić.
Ja też miałem, chłopie, lagi podczas zabijania owiec na wyrko.
Czekaj, tepnę się do ciebie.
Ja tepaj się, chłopie. Patrz.
<laughs>
Patrz na to.
Patrz. To.
No. A patrz na to, patrz na to.
Ja chyba skinę z głodu na oceanie. Ja nie wierzę. Wy macie wioskę, tak? Macie wioskę?
No, mamy wioskę.
Dokładnie. Ej, no bez, chłopie, tego.
Aha, wy nie mówiliście. Aha, tutaj była wioska blisko?
Tak.
Aha.
Wisior, chodź.
Czyli wy sobie pisaliście o tej wiosce.
Czekaj.
Chodź.
Czekaj na chwilę, Nataniel, czekaj na chwilę.
Mam problem. Ja nie mam nawet ani jednego drewna.
<laughs> Serio? Stary, już jesteśmy żelaźni.
Mam duży problem.
Jeszcze diamenty były w skrzynce.
O.
Diamenty były w skrzynce.
Ja nawet drewna nie mam.
Ja pierdzielę, chłopie.
Jestem na środku oceanu, a się i tak nie opłaca tam wracać, no bo ja już 1000 kratek już przekroiłem około.
Pa, to dostaniesz jakiś... Patrz to. Patrz.
Nie widzę, bo kurde.
A najgorsze jest to, że zaraz będą się utopce respić. Prawdopodobnie z tridentami. A trident mnie zabije na
Ej, dawaj za mną, stary.
Tepam ci.
hita.
Gdzie jestem ja?
Spokojnie. Tam jest woda. Patrz to!
O kurde! Critical Kilo.
Czekaj.
O kurde. Stary, mam przypierdzielone. Nie mam żarcia. Dobra, dostał?
Nie masz żarcie, spokojnie, dam ci żarcie.
A ja ci powiem jedno, ja nie mam żarcia, nie mam drewna, nie mam łódki, nie mam nic,
Nie, mam jedno żarcie, mam jedno, mam jedno.
Patrz.
a wy jesteście full
Wisior.
Czekaj, ja mam jedno, ja mam jedno, ja mam jedno.
żelaźni.
Wiktor, chodź.
Czekaj, ja mam jedno żarcie tylko.
Patrz. Masz.
Sekundę.
Zastanawiam się, jak mam wygrać tego Manhunta.
Za tobą. Ej.
Lecimy.
Chodź tutaj.
No, no. Chłopie, skąd ty to bierzesz?
No normalnie znajduję.
Czekaj, ja sobie to wszystko powyłączam.
A ja nawet drewna ani jednego nie mam.
Czekajcie. Ej, pomóż mi, pomóż mi, Nataniel.
Chwilkę.
Aha, wy idziecie do netheru, tak?
Tak, już.
Patrz!
Aha.
Wisior, nie zginiesz już.
To będziecie na to się, jak ja nawet żelaza jednego nie będę mieć. Znaczy, nie żelaza. Nie mam żelaza, to mi się zrozumiał, ale drewna.
Nawet dirta nie mam ani jednego.
Aha.
Dalej oceanem płyniesz?
No! No, zaraz jakieś ponad kilka tysięcy kratek, jakieś ponad 1000 kratek przepłynąłem. I nawet ani jednej struktury nie znalazłem, tylko to już miałem prawie.
Patrz, Wisior! Patrz, co znalazłem!
Gdzie ty?
Tak, patrz, co znalazłem!
Już?
Aha, nie utopce dojeżdżają. Jak? Jak? Ja jest jeszcze fortety, jak nawet drewna nie mam. Czemu? Ja za jakie czyny?
Ej, każdy ma po jednym życiu, nie?
No tak.
Ej, patrz na to.
Ławka skończona.
Ej, nie, Nataniel, patrz na to.
A czyli ten mecz choć się tak się nawet się zginę zjedz z głodu. Co się stało? Aha. W sensie skąd się wzięło w moim ekwipunku? To też?
O.
Co się stało?
Dajmok w Netherze. Znaleziony nielegalnie. Co?
Aha. To super się wkładacie z IKM-a.
Coś GM. Aha! Dobra, zbieraj pałeczki, nie?
Ja zbieram na razie brodawki. A potki.
Aha. To niech ma.
To ja wiem, gdzie będą pałeczki, bo mam coś fajnego.
Aha, mi się creeper zlagował mi i zadał trochę HP.
Ej, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Ja jestem w bastionie.
O kurde. Dobra, ja też jestem w Baszczynie.
Bastionie!
No w bastionie jesteśmy, nie?
W Baszczynie.
Super. Daj mi jedno super.
No, bo my się dalej szukamy, nie? Ale jesteśmy obecnie w Netherze, nie? My tutaj...
Ej, podaj kordy, Mysin.
Nie podam.
Podaj kordy. Nataniel, chodź za mną, bo to jest miliard piglinów.
Spokojnie.
Pomocy! Bo ginę.
Dobra, już nie ginę.
Spokojnie. Niech żyje.
A i sobie nadal się zastanawiam, skąd mam to żelazo w ekwipunku. No ale raz mi daje dopiero.
Dobra, skończyły się przelewki.
Zapomniałem wziąć Watera. A, aha.
Skończyły się przelewki.
I zaraz będzie jak Chickman cover me in debris.
My za chwilę debrisa będziemy mieli.
Ja nie mam Watera, ja zapomniałem wziąć Watera. Aha, czy on tak?
16 złotych marchewek.
Gościu, patrz do mnie.
<laughs> Ło, już są nederytowy, widzę.
Nie było achievementu.
No właśnie. Ja mam tylko jedną część, nie?
Tak.
Jak ja was spotkam w endzie, to dzisiaj najteż to... Czy w naszym klanie jest jakaś dziewczynka, czy co?
Co robisz? Nie.
Koksa!
Aha, będziecie na koksach mnie pić?
No tak. Aha, dobra, ginę.
Jak jeszcze będziecie mieli totemy, to ja po prostu wyjdę i stanę obok.
A ja za chwilę będę miał totem.
Ja nie wierzę. Jak? Jak?
Nie gin!
Stary, a mam tylko 58 koksów już.
Nie tych brutalnych.
No pytam się jak?
Ja mam 58 koksów ostatnio. O kurwa.
Jak ja nawet nie wsiadłem do netherowi już full netherytowi.
No żyj sobie.
Dobra, dobra, jest git.
Już jest git.
Dobra, jest git. Dzięki za pomoc, mordo.
Ten jak ktoś zapomniał wziąć Watera.
Czyniaczku.
Mogłem już nie robić tego. Ja nawet nie mam full żelaznego seta.
Nie marudź.
Kurde, Aternos się spalił u mnie.
A to najgorszy będzie. Najlepiej.
Nie, Aternos się spalił, stary.
Jeśli tak.
Muszę wyjść i wejść.
No nie pal się, Aternosie.
Nie, Aternos mi się wypalił.
Mi się nie
No nie!
Bo ja nie wierzę, nie cierpię tych lagów.
Aternos się spalił!
Ja nie wierzę. To cały czas
Palił. No dlaczego?
Przecież tego czanka mam prawie laka.
Dobra, nie spalił się już jednak, naprawił się.
A chłopacy, a wiecie, co jest najgorsze? Jak ja odkrywam czanki?
Co?
Aha, ja nie mogę wyjść z łódki.
Ej, X Nathaniel?
No co jest?
Co?
Nie tak się po prostu zaraz. Mogę spróbuję rzucać. Nie mogę wyjść z łódki, to super.
No nie, no teraz mi się pali. No ja
A
Co wy robicie?
teraz...
chłopacy, a mogę wam powiedzieć? Ja mam cięcie, nie mogę wyjść z łódki. Bo a teraz się pali, nie można wyjść z łódki.
Nie, mi się Aternos też stary pali.
Wreszcie po 5 latach wyszedłem z tej łódki. No. Jakie lagi są, jakie ma pewno? Aha.
Aha. To nice ci.
Aha. Aha. Jak ja nawet nie jestem żelazny.
Kurczę, nie denerwuj mnie. Patrz to! Robisz tak.
No.
Bum! I znika.
Ja wiem, co wy robicie. Proszę mnie. Proszę.
Ej, diamenty znalazłem! Czekaj, gdzie one były? Ale teraz serio, diamenty.
Nataczan, proszę nie rób tego, o czym ja myślę.
Nie no, wcale nie pójdę po elytrę.
Kto pierwszy?
Czemu ja tobie to... A ty o tym zapomniałeś?
Tak.
O, dobra, wchodzę do endu. Mam już zabiłem smoka, więc biorę elytrę.
Nie no. A chociaż mi wyleciało to...
Zrobiłem z tym tłokiem! Ty, zrobiłem z tym tłokiem. Ty, przede mną jest ten! Ten, to coś, to jest statek.
Ja nie wierzę. I co, jeśli to widzicie? Jak zobaczę, że oni tam cheatowali, to nie wiem. Jak będziecie enchantowani! Aha.
No ja już jestem, ja już jestem, ja już jestem.
Nie no. Macie dwie Eli?
Czemu jestem niewidzialny? A nie, ja miałem laga po prostu.
Się na czat.
Ale ja mnie warto.
No bardzo.
A czyli wy na mnie już będziecie robić trapa w endzie, tak?
Tak, będziemy trapa robić.
Czemu ja wam o wszystkim przypominam?
Że jak zobaczysz w naszym filmie, że cheatowaliśmy, czy czego nie robiliśmy, to dostajemy wpierd.
No jak?
Ty! Chodź, Wisior.
Czekaj, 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 za chwilę przyjdę do ciebie. Jedną rzecz zrobię tylko, bo jeszcze mam do zenchantowania seta, bo mam 4 prot czwórki jeszcze wokół.
Aha. Aha! Będziecie prot 3.
Diaksowego, ale tam pół biedy. Tepnij mnie, Nataniel.
Znaczy, Misio, ciebie się nie boję, ja się boję temu.
Czekaj, daj mi sekundę, daj mi sekundę.
Gościu.
Jak on będzie naenchantowany i netheritowy, to po prostu wy to wygraliście. Tak wam powiem.
Ten kowadło położył.
Czekaj, ja drugiego takiego seta robię, bo mi starczy.
A chyba ten jak tutaj dopiero 5 minut temu znalazł, 2 minuty temu znalazł wioskę.
Dobra.
I nawet nie byłem jeszcze w netherze.
O kurczę. <laughs>
Zrobiliście coś OP, tak?
Tak.
Daj oczy kresu, daj oczy kresu mi.
Ty jesteś oko kresu.
Nie rób ani właśnie się zrobić end krystali.
No dobra. <laughs> Rupert Krystale, stary. Dobra, siema. A teraz się spalił, żyje.
Patrz to.
O kurde, krystale.
No ja. Nie rozwalaj!
Jak wy jak gdyby zrobiliście, jak wy zrobicie mnóstwo respawnów smoka, to was pomorduję po prostu.
Ups!
Ja się zastanawiam.
Nie, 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 taki trap jest nic. Nie no, my nie robimy trapów.
Dobra. Dobra, to nie robimy, to nie robimy.
No.
Ej, daj mi fajerwerki, daj mi fajerwerki.
Wy pewnie tą wyspę zrobicie całą end krystalach, na której się respię, będę zabudowana, a wy będziecie tam czekać na mnie.
Czekaj.
No.
Nie, bo my przechodzimy grę dla ciebie.
Czemu?
Bo nam się nudzi.
No mi też się w sumie nudzi teraz.
Pójdziemy przejść grę dla ciebie. Ale tak naprawdę żartujemy, nie przejdziemy dla ciebie gry.
A myślałem, że czasem jak ty znalazł paszport.
Nie będzie trapa. Nie będzie żadnego trapa, mordeczko.
Ale ja tu mam ciężko, tak wam powiem.
Ej, dasz mi jeden? Nie no, żartuję. Nie cheatujemy tak.
Nie żartujemy.
No, tak, no to ty mnie nie bij.
Bij mnie. Nie bij mnie.
Okej, widzę, wchodzimy już tutaj.
No to dawaj, chodź teraz na klepę. Ja bez seta się.
No! Aha!
Ile?
Ej, Mysin, dawaj sojusz.
Ja miałem pół HP i jeden pies mnie zabił.
Mysin, dawaj soja. Mysin, soj. Soj, Mysin.
Ale ja zginąłem. Hej, koniec Manhunta.